Witam Was y, wieczorną porą. Nie wiem, czy kiedykolwiek nagrywałam coś o takiej godzinie. Jest jakoś po... No, dwudziesta pierwsza prawie jest. Tu macie Tosię, której dawno nie było. Update jest taki, że skończyłam to czytać. Na Goodreadsie już napisałam, że <laughs> miałam tak długi wykład, że zdążyłam przeczytać to. Ta książka to potwierdzenie na to, że terapia działa. Bo jak na początku, wiecie co, no dobra, no dlatego nie mogę być terapeutą, nie? Bo mnie po prostu irytowało momentami to, co mówiła ta autorka. Irytowało mnie jej zachowanie. Takiego overthinkingu to w życiu nie miałam. Byłam aż pod wrażeniem, że można aż tak się zapętlić we własnej głowie. Nie? I bardzo się cieszę, że ona poszła na tą terapię, bo jakby pod koniec książki jakby je, jest z nią lepiej, uważam. Jakby wiadomo, to nie jest tak, że o, wyleczysz się i będzie już super, nie? Wi- wiadomo, że to tak nie działa twój mózg, ale no byłam pod wrażeniem, że <laughs> jej zachowania się polepszyły i faktycznie była w stanie jakby wziąć sobie te rady tej swojej terapeutki i łapać się na tych momentach, kiedy jej myślenie było nie takie, jak powinno być. O, tak to ujmę. I potrafiła to wyłapać i postarać się zmienić. To jestem pod wrażeniem tego. I dobra, trochę, trochę widzę, po co mogłaby chcieć dalej pisać, zrobić sequel do tej książki. Mnie osobiście nie interesuje sequel, nie mam zamiaru czytać. Aż tak mi się to nie spodobało. To nie jest zła książka, ale to też nie jest jakaś mega dobra książka. Takie... Yy, właśnie mam bardzo mieszane uczucia. Nie mam żadnych mocnych odczuć wobec tej książki. Nie wiem, jak jesteście ciekawi i chcecie przeczytać, to przeczytajcie, ale wiele was nie ominie, jeśli nie przeczytacie. Tak zabawne, bo jest nawet notka od tej psychiatry, że no nie wiedziała, że te ich rozmowy, z tych ich rozmów powstanie książka i że w ogóle jak dostała skrypt, to nie była w stanie tego przeczytać, nie chciała tego czytać i przeczytała dopiero wtedy, kiedy ta książka została wydana. I właśnie mówiła, że no miała takie momenty, że mogła jakoś inaczej coś doradzić, że mogła lepiej coś powiedzieć. No, yy, tekst stylu, wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy możemy być lepsi i, i tak, takie to. Na moim Goodreadsie dałam trzy gwiazdki, byłam z siebie bardzo dumna, bo najpierw dałam cztery gwiazdki, bo praktycznie zawsze daję cztery gwiazdki. Moje oceny na Goodreadsie są bezwartościowe. Tak, jeśli Was to interesuje, przysięgam, to po prostu ja czasem ocenię książkę wyżej, bo szkoda mi jest autora, nie? Mam takie... <laughs> Szkoda mi jest autora, Jezu, jak to brzmi. Wiecie co, mam takie, że a, mogło to być napisane gorzej w sumie. A, niech będzie. Ale zaczęłam czytać następną książkę i możecie myśleć, że o, pewnie zaczęłaś czytać tą Ali Hazelwood, którą ostatnio kupiłaś. Nic bardziej mylnego. Zaczęłam w końcu, w końcu po roku chyba, bo wydaje mi się, że z rok temu przeczytałam Dwie pierwsze książki z trylogii Padme i zaczęłam czytać Nadzieję Królowej. Po raz kolejny chcę Wam pokazać to piękne wydanie. Specjalnie poprosiłam brata, <laughs> żeby przywiózł mi tą książkę, bo nie chciałam jej w miękkiej oprawie, chciałam ją w tej pięknej, twardej oprawie. Dobry braciszek wykonał to. Jeszcze Wam to pokażę. Nie wiem, czy tu widać. Tu jest yy, ledwie widoczna, czy to można nazwać insygnią? Szczerze nawet nie wiem, co to jest. Teraz tak patrzę, przecież to nie jest znaczek Republiki. Co to jest? Tutaj delikatnie wzór jakiś wybity, wyryty. Nie mam wiele do powiedzenia, bo jestem dopiero na szesnastej stronie, bo w ogóle zaczęłam chyba wczoraj w nocy czytać, co moim zdaniem było mega urocze. Tutaj macie taki krótki tekst przed pierwszym rozdziałem. I właśnie tak czytam i że to jest jakiś, o jakiejś kobiecie na pustyni Tatooine, która urodziła się tam niewolnicą i w ogóle ja miałam, w ogóle miałam taki loading, mówię, o kim to jest, o Rey? I w ogóle gadałam z bratem i dopiero brat mi uświadomił, że przecież Rey nie była na Tatooine, tylko na innej planecie. I miałam takie, o ja, faktycznie. Wiecie co, tu pustynia, tam pustynia, whatever. I właśnie nie wiedziałam, o kim to jest do ostatniego momentu i to było o Shmi. Shmi Skywalker. Było tak urocze. Matka Boska, Shmi Skywalker. Love her. Anyway. Zaczyna się w ogóle książka od tego, że od jakiejś takiej tradycji, że na Naboo mają jakiś specjalny, Jezu, już zapomniałam, jakiś specjalny kawałek materiału, który jakby jest w, w jakiś sposób wplatany w suknię czy strój ślubny. Materiał jest, był w jej rodzinie przez wiele pokoleń i każda osoba dostawała kawałek i jakoś drążała to w swoje, swoje ciuchy na ślub. Ona tutaj ma zagwozdkę, jak wykorzystać ten materiał i dostała radę od swojej, jedną z nich, nie pamiętam którą. Jezu, przyznam Wam, że już nie pamiętam. Janę, Janę poprosiła chyba. Tak, Janę poprosiła o pomoc, jak wykorzystać ten materiał i że właśnie, żeby um, użyła go do welonu. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wyglądała Padme w filmie, no ale właśnie też miała taki ładny welon. I Padme, nie? Taki good time ma, a jej, a Sabe to ta handmaid, która była grana przez Keirę Knightley w prequelach. Jest na misji i będzie próbować znowu uwolnić niewolników na Tatooine. Stonrow, Stonrow, który przypominam, że Tonra to jest ta postać, która była grana przez aktora, który grał Thorina w Hobbicie, który pojawił się przez chwilę w tle w prequelach, w pierwszym filmie.
Fun fact. To jest wszystko, bo no jak mówiłam, jestem na szesnastej stronie, ale zapowiada się dobrze. Ja czuję, że porządnie wróciła mi faza na Star Warsy. Bardzo mnie to cieszy, bo wiecie co, no tak mi brakowało tego feelingu po prostu. I do tego wiecie, jak nie macie fazy odpowiedniej, to nie chce wam się czytać książek z tej serii, a ja mam tyle książek nieprzeczytanych jeszcze i mówię, tak, w końcu mój czas powrócił. Mega lubię czcionkę w tej książce. Staram się wam to pokazać, jak mogę, ale po prostu są takie piękne, duże spacje. Ja sobie pomyślę o tym, że muszę w tym roku przeczytać tą trzecią książkę z Stormlight Archives Brandona Sandersona. O, jak mi się nie chce, bracie. W sensie chce mi się, ale nie chce mi się, wiecie, o co chodzi. Jeszcze mam te, te wersje takie kieszonkowe. Tak, kieszonkowe. Ja wam pokażę, jakie to jest kieszonkowe. No, taka tam cegła kieszonkowa, nie? Właśnie zaczęłam tą Star Warsy, ale muszę, muszę jakoś to ułożyć w swojej głowie, żeby... Wiem, wiem jak to załatwię. Będę czytać w międzyczasie inne książki. Ja chyba już tak kłamałam, że tak zrobię kiedyś. Wiecie co? Mam flashbacki wojenne z tego, jak mówiłam, tak, będę codziennie po jednym rozdziale czytać, żeby jakoś ruszyć dalej z tą książką. I znowu to robię, i znowu to mówię i to pewnie jest kłamstwo. Nie ruszę dalej tej książki. Ale wiecie, o co mi chodzi, bo ja jakoś mam taki cel, <laughs> żeby jedną książkę na rok przeczytać. Tak mi się udawało, nie? Że w dwudziestym trzecim przeczytałam pierwszą, w dwudziestym czwartym drugą, no to chciałabym w tym przeczytać tą. Oj, właśnie zobaczyłam tą czcionkę. Ajajaj, ale maniunia. To była właśnie dobra rada mojego brata, jak, bo z drugą książką też w pewnym momencie się mega zacięłam i mój brat do mnie mówi, przeczytaj jeden rozdział dziennie i się wciągniesz w końcu, nie? I to naprawdę zadziałało. Uważam, że to jest dobry sposób na to, jak jesteście w tym reading slump i nic wam nie idzie, nie chce się czytać, to po prostu, żeby bez presji jeden rozdział przeczytać dziennie i odłożyć. Aż w pewnym momencie będzie wam się chciało więcej rozdziałów przeczytać, bo właśnie tak miałam z tą poprzednią książką z tej serii i no totalnie pożarłam tą książkę. Przed chwilą powiedziałam, że mam dużo książek Star Warsowych, których nie przeczytałam, ale dzisiaj właśnie o tym gadałam już, że ach, kupiłabym nową książkę Star Warsową. Wiecie, że ma wyjść książka z chyba o tej zielonej babie z Acolyte i ma być <gasps> i ma być książka z Vaderem! I jestem tak zła, że to nie wychodzi jakoś szybciej, bo wiecie co?
Bo jak jestem w Londynie i widzę wtedy, że książka jest za dwie dychy na przykład w twardej oprawie, to dla mnie, to w mojej głowie to są dwie dychy, a nie prawie ponad sto złotych, nie? Więc ja mówię wtedy, wow, what a steal, muszę ją mieć, książka w twardej oprawie. A tak, jak nie będę już w Londynie i będę chciała zamówić tą książkę w twardej oprawie, oj, będzie ciężko. Wtedy nie będę chciała wydać stu złotych. To tak, tak wyglądają moje ambicje czytelnicze na tą chwilę, więc o nie! Wow, ale było blisko, prawie dostałam skurcz w stopie. Anyway. No i jak zwykle nie ma Tosi, no. Jak kiedyś pokazywałam tą pufę nową. Dobra, w końcu posprzątałam, więc nie ma takiego syfu. No poza tym może i tym. <laughs> Nieważne. I teraz za każdym razem, jak nagrywam, ja mówię, Tosia, chodź usiądź na krześle. Taki vibe robisz miły, jak jesteś za moimi plecami. To ona mówi, nie, chcę teraz leżeć tutaj, nie chcę być na twoich filmikach. Wow! Wiecie co? Może gdybym jej płaciła, to by chętniej siedziała. Dobrze, że jest ciemno, to wam pokażę teraz to. Mój tata zapomniał złożyć mi życzenia na Dzień Dziecka. Rozumiecie to? I możecie teraz powiedzieć, nie jesteś dzieckiem, więc nie ma, nie macie racji, bo jestem jego dzieckiem, więc należały mi się życzenia. <laughs> I co? I co? I w nagrodę za to, że zapomniał, kupił mi taką pierdołę. Uwielbiam to. Nie, no chyba muszę wam to pokazać bliżej. Czekajcie, chodźcie. Ulubiona rzecz w pokoju na tą chwilę. To jest mój mały astronauta. Widzicie, jak mu się rusza łeb? Nie wiem, czy go widać dobrze. Tak się staram, bo nie widzę sama. No jest fantastyczny. On... W sumie to chyba już widzieliście. Boże, bo wcześniej przypomniało mi się, tak. To będzie pierwszy, pierwszy klip tego filmiku, zapomniałam przecież. Bo Tosia tak y, cudownie wyglądała, jak spoglądała na sufit. Jaka jest różnica między astronautą a kosmonautą? To jest pytanie dnia, bo nie wiem. Czy ktoś wie? Takie pytanie mam. Czy jest w ogóle różnica? A może to tylko semantyka? Nie mam pojęcia. Jeśli przeczytam tą książkę w tym tygodniu, to będziecie mogli mnie nazwać gigaczadem. A szkoda, że jest prawie koniec semestru. Szkoda, że nie mam więcej wykładów trzygodzinnych. Wtedy na pewno... Nie mówcie tego nikomu. Żartuję. Tylko raz zdarzyło mi się na wykładzie przeczytać książkę. To się wydarzyło raz. No, a za trzy dni mam urodziny. Czy ja to mówiłam? Nie, nie mówiłam wam. Zostałam oszukana. Wiecie co? Okazało się, że na stronie Multikina w opisie było napisane premiera dwunastego czerwca. Ja mówię, wow, ekstra. Następnego dnia do kina. Na tych materialistów.
Ja wchodzę, klik, klik, bo chciałam sobie bilety kupić. Patrzę. Nie ma. Ja mówię, co, jak to nie ma seansu? Nie ma. Jest dopiero siedemnastego czerwca na, i to jest z, z okazji kina na obcasach. Ja mówię, no i super. A ja... Taki fit uro... Co ja robię? Taki fit urodzinowy. Wychodzę zaraz. O Boże. Uuu. O. Idę na ramen. I ojej, i to wszystko. Ja myślałam, że dzisiaj wam coś tak nagram porządnie, a jednak nie. Po prostu się ogarniałam. I no. Idę dzisiaj na ramen z psiapsiłami. O, w ogóle. I, i co? I to wszystko jest. <laughs> Plany kinowe zostały zniszczone, ale w przyszłym tygodniu. O nie, a to trzeba prze-, prze-, przeciąć nożyczkami, to ja tego nie otworzę.
To jest debilotworne. O.
Dobra.
Nie patrz, nie patrz. Błagam.
Rudy? Trump?
Nie, nie, ucieszyła się, to fajne coś. Koala?
Koala.
O.
O.
Jest.
Ej, mi się on najbardziej podoba.
No, koala jest najsłodszy,
No, to
Koala jest
przesłodki.
najfajniejszy.
mega cute.
I ma takie ten, szczoteczkę. Śliczny.
Są premium karty.
Od tyłu to pewnie holo od razu.
<gasps> Ale ładna Padme!
O.
Nie znam totalnie.
Nie znam się w ogóle na kartach, więc yy, ładne.
Ładne holo jest, tak?
<gasps> Mol, paskudnik.
Okej. Holo?
Co?
Nie.
Nie.
Nie holo. Ne, droidy. Roger, roger. To jest fajne całkiem. To jest
O.
Mm.
klon.
O, no i to...
O nie, ale czuję gamblera w sobie. Podoba mi się trochę. Znowu droid.
No szesnaście kart, kurde.
No.
Dobry, fajny, ładny, przystojniak.
Ładny.
<laughs> Miły, młody.
Wygląda, jakby był stary. <laughs>
O, tobie się Zosia ten spodoba.
Czemu? Brzydal przecież.
No właśnie dlatego.
Ale dużo tych kart. O, fajna karta.
Nice.
Tutaj fajny arcik.
No, bo to jest, że ten z pięćset jeden to są ci od Anakina klony. Jego team.
Cokolwiek to znaczy, Tatiana.
No. Lipa. Statki. Statki. O!
Ularcik.
O! No i to jest dobra karta. Dobra, to jest dobra karta. To jest approved karta przeze mnie, bo jest full arcik.
Ładna.
Fajne.
I mamy Jedi'a na koniec. Bossa.
No i warto było, tak?
Tak, on jest fajny. Będę musiała teraz zacząć karty kupować.
<laughs> Zapraszamy.
Nie. Maseczka. Jako prawdziwy matcha lover dostałam matcha merch. Mega cute. I love it. Gierka. Zainstalowałam ją wczoraj. Dzisiaj będzie grane. Udało mi się dobić na siedemdziesiątą stronę. Pa, pa!